Numer dziesięć. Zmierzymy. Troszkę otrząchnij. Złamał się. No tak, powinniśmy najpierw sznurki odciąć. Ten pewnie będzie miał z trzy i pół metra. Zaraz zobaczymy. Trecia. Słonecznik, tak? Numer dziesięć. <laughs> Zaraz zmierzymy. Dobra. Zaczynamy. Tego drugiego, bo ten jest dłuższy, tak. Trzymaj mocno, a ja, trzymasz, to ja już idziemy do kotka. Tak, ile tu ma? Tu już jest trzy sześćdziesiąt. Zakręcimy. Tak, ile tu jest? trzy trzydzieści, przepraszam. Tu jest trzy trzydzieści, czyli trzy siedemdziesiąt. trzy siedemdziesiąt miał numer dziesięć. Słonecznik numer dwa. Trzymaj, bo się połamie. Numer dwa, zmierzymy go. Ostrożnie, u góry trzymaj. I kładziemy go. Tak kładziemy. Numer dwa, taki ma ziarno. No i tam od końca przy samej linii. Trzymasz? Mierzę. Czy będzie dłuższy od poprzedniego, od numeru dziesięć? Tak, cztery ma. Przytrzymaj, bo mi się zawiesiło się. O, tak i ma cztery, cztery dziesięć. Pięknie. Numer dwa osiągnął cztery centymetry dziesięć. cztery metry dziesięć centymetrów. Dobra, i kapelusz oderwiemy.
Numer dwa. To jest numer trzy, King Kong, który się nam tu ułamał podczas, podczas wykopywania. Dobra, i też tniemy na kawałki. Mierzyć nie będziemy, bo na pewno ma trzy z hakiem zaledwie. Dziesiątka, dwójka, trójka. Największy pewnie kapelusz. O, leci do mnie. Ale wielki. No, no, no. Zmierzmy go, metrówka. Zacz- i mierzymy.
Dokąd on jest krzywy.
Mierzymy do, do samego tu, do, do kapelusza. Tak, ja przytrzymam. trzy dziesięć na zakręcie i zakręcaj do kapelusza. O tak, tak, tak. Aż do nasady. trzy siedemdziesiąt. Tak. Odetnij kapelusz. <laughs> I średnicę zmierzymy mu. czterdzieści ma. W tą stronę, tak. I z powrotem. I druga. Gdzie? Tak. I tu ile ma? Bo nie widzę. czterdzieści jeden. No czyli trochę mniej o półtora centymetra niż rok temu. Numer dwa. Dojrzały jest. Białe pesteczki.
I będzie jako tyczka do fasoli na przykład. Ta wielka łodyga. Idziemy. O, proszę bardzo, jaka różnica. Czyli czterdzieści jeden centymetrów. Jeszcze sama później zmierzę, tak żeby najdłużej wyszło. Super. Teraz czas na kolejny numer trzy. Postaraj się nie łamać, bo ten chyba jest najwyższy ze wszystkich. O, rzeczywiście potężnie siedzi. Potężnie się trzyma. Co tam? <laughs> No. O, rzeczywiście to chyba to będzie najdłuższy miareczkę. Dobra. No i co? Do końca? Chyba po prostu do końca. Tak, ponad cztery metry. Jak to zmierzyć? Zaraz przydepczymy miarkę. I ten jest najdłuższy. cztery dwadzieścia cztery. cztery dwadzieścia cztery. Bardzo ładnie. Do ostatniego kwiatostanu. Tak, możesz puścić. To jest numer trzy. Wydziobane ziarno. Niedojrzałe. Mocne tworzywo. Kolejna tyczka na przyszły rok. A taka tyczka została użyta w tym foliaczku moim. Idzie tak w poprzek. Wiosną tego roku.
czterdzieści jeden centymetrów ma ten najdłuższy kapelusz. Tak nasionka oryginalne wyglądają. A tak, a tak wyhodowane. Różnica jest ten i ten. Różnią się od tych. A z tego, bo to też jest numer dwa. A z tego już są dłuższe. To pewnie zależy od okazałości kapelusza. To jest z tego, a to jest tu. No, a to z tego. Numer dwa. Ten jest jeszcze chyba troszkę niedojrzały. Ten natomiast dojrzały. To jest pestka.
Wydaje mi się, że ten słonecznik był najdłuższy. Złamał się. Wiesz co, tego musimy zmierzyć. Dobra, mierzymy. Wydaje mi się, że naprawdę będzie ten najdłuższy. Tak, jest! Słuchaj! Jaki rekord! Tak, cztery. Trzymaj tam jeszcze. Trzymaj, trzymaj. Tak, więc tu spokojnie do końca tego jest cztery pięćdziesiąt dziewięć. O ludu. Do końca tego słonecznika cztery pięćdziesiąt dziewięć. Tak długiego nie miałam słonecznika. cztery pięćdziesiąt dziewięć. To przecież trzymaj jeszcze. Ojej. Tak, tu się zakręt. Tak. Dalej trzymamy. Tak, no cztery pięćdziesiąt. Może, a jeszcze ten mały jest. cztery pięćdziesiąt cztery. cztery pięćdziesiąt cztery. Super. Super, super. cztery pięćdziesiąt cztery. Piękna sprawa. No, Mardar, pogratulować wypada. Pięknie. Dobrze, że zmierzyłam, ja ci powiem. Bo wczorajszy miał cztery dwadzieścia pięć.